Kochani widzowie, czas na coroczny odcinek z trybu kariery. Cześć, jak się macie, tutaj Zlatan. Dzisiaj przetestuję nowość w F C dwadzieścia pięć. No akurat pół roku po premierze. Akurat to jest serio spoko, bo możemy zacząć sezon w dowolnym momencie. I tak się zastanawiałem, czy będę w stanie dokończyć to, co rozpoczął Arne Slot. Jesteśmy w lutym, czeka nas mecz z Evertonem. Postaram się tego nie zepsuć. Janusz Jagiełło, nie, ja jestem Daniel. Daniel Belka. Określenie szef? Nie no, niech będzie dziadek. Tak siebie widzę. Więc tak, transfery w razie czego wyłączam. Plany treningowe zobaczymy, poziom trudności, no i tak nie będę grał żadnego meczu, ale niech będzie klasa światowa, bogaty ten, oczekiwania zarządu, no to bez zwolnień, nie? Bo Liverpool nie zwalnia ostatnio w trakcie sezonu. A, jednak wskoczył nam tutaj mecz V F L Cup z Tottenhamem. Kurde, Szoboszlai ma tylko osiemdziesiąt jeden, Salah na szczęście z ulepszeniem do dziewięćdziesiąt jeden, to cieszy, ale Sobo, no nie wiem, co tutaj Arne gotował, nie? Znaczy ja wiem, że dyspozycja Nuneza zmusza do takich rzeczy, na pewno będę chciał dawać trochę szansy Chiesie, mam nadzieję, że u mnie na treningach będzie lepiej wyglądał. Tutaj widzę, że Dans nie został jednak przetransferowany. Mam nadzieję, że City jest aktualne. No w rzeczywistości finał jest za tydzień, mam nadzieję, że tego nie zepsuję. Lecimy. Symulacja. No i naprawdę mam nadzieję, że pomoże nam tutaj przewaga własnego boiska. Jeszcze bez wielkiej rewolucji, choć Gakpo na napadzie aż tak często nie grał chyba w tym sezonie, jeśli dobrze pamiętam. A, zaczynamy od bramki Tottenhamu. No, czekajcie, bo tu jakiś one right poszedł. Mamy bramkę! McAllister, brawo! Dobra, widok taktyczny odpaliłem. Mega to wygląda z takiej perspektywy. Zawsze mi imponuje ta grafika, ale no nie podoba mi się, że patrzymy na Tottenham atakujący. Ta jeszcze Richarlison niech strzeli gola. Czekajcie, Son. Co się tam dzieje? Brawo. Nunez do Salaha będzie, będzie, tak jest! dwa do dwóch i od razu moja zmiana zadziałała, brawo. Ale zróbmy to bez żadnych tam, wiecie. Ale po kilku zmianach od razu to lepiej chodzi, Salah trzy do jednego. Dobra, kilka minut do końca. Najgorsze jest to, że nawet zmiany tutaj nie zostały przeprowadzone, nie? I brawo, nie no, Alisson nas tutaj wykierował. I zaczynamy dobrze, nie zepsułem tego, co zrobił Arne Slot w rzeczywistości. Tu Arsenal chociaż dwa gole strzelił. O nie, o nie, bo tutaj mamy mecz z Plymouth. No i powiem wam tak, muszę oszczędzać drużynę, co nie? Nie wyjdę pierwszym składem. I wiem jedno, no ja muszę wyciągnąć jakieś wnioski. Arne tutaj rozczarował. Damy Elliotowi szansę od pierwszej minuty, Konate jednak odpocznie i na środku obrony zagra... Nie, skoro Van Dijk się zregenerował, to niech on gra. Trent, Salah, no w rzeczywistości grał Chiesa, którego widać nie było, ale to nie jest rzeczywistość, to jest moja gra. Jednak chcę, żeby Salah trochę pomęczył tego puchacza. jeden do zera, ale to właśnie Salah dał nam zwycięstwo. Pozdro Arne. No i czas na ten cholerny Everton. Okej, dwa do jednego, no prawie podobnie jak w rzeczywistości pod kątem wyniku, ale to my strzeliliśmy w końcówce. Okej, Jota wrócił. Tak wygląda nasz kalendarz, nie? Bardzo jestem ciekaw, jak sobie poradzimy z City. Jeszcze nie było losowania Ligi Mistrzów, no na razie ten marzec y, pusty, ale to też ze względu na to, że będzie przerwa reprezentacyjna. Mamy pięćdziesiąt dziewięć punktów, Arsenal pięćdziesiąt, Nottingham na trzecim miejscu, City na piątym. Jak tam wygląda dół tabeli? Okej. Ciekawe, kto spadnie. Jota wraca po kontuzji, ale jeszcze nie dam mu szansy od pierwszej minuty. No na pewno Diaz, Salah skrzydła, Darwin na napadzie, bo serio ma dobrą dyspozycję. Teraz Sobo od pierwszej minuty, McAllister Z Gravenberchem, plus to są ich tak jakby domyślne pozycje w grze, nie? Więc y, to jest ważne. Z Aston Villą również był remis w rzeczywistości. Co wydarzy się tutaj? dwa do jednego. Salah w pierwszej minucie, Van Dijk pewnie z główeczki, jeszcze Watkins próbował walczyć, ale mamy to! Ej, co tutaj się wydarzyło? Czemu my mamy mecz w lidze po sobie? W rzeczywistości mecz z Aston Villą był dziewiętnastego. Dobra, nie narzekam, muszę się cieszyć, że chociaż grę mogłem odpalić, tylko problem polega na tym, że gramy w lidze mecz po sobie, nie? Ale głupota, no niestety to jest błąd ze strony gry, bo nie rozumiem, czemu tak się przestawił terminarz. No ja jednak muszę dać tutaj odpocząć niektórym, piłka- niektórym piłkarzom i tak naprawdę zrobimy tutaj sobie symulację, bo będę musiał wymienić połowę składu tak naprawdę w przerwie, nie? Na szczęście Salah, o Jezu, jak rozpykano. Ty, Nunes, Nunes! Traf... A, nad poprze... Nie, bramkarz obronił, żeby nie było. Hejterzy. Dobra, przechodzimy do wyniku. dwa do zera strzelił Gakpo w osiemdziesiątej, co mnie cieszy. Na szczęście też bez żadnych kontuzji. Ciekawe, czemu tak było. Ale nie jest to pierwszy raz, kiedy coś nie tak jest z terminarzami w tej grze, nie? No cóż, na szczęście mój skład może odpocząć sobie przed meczem z Manchesterem City, bo jednak tutaj, no nie chciałbym grać z zmęczonymi piłkarzami i... Co? Znaczy, sorry za taką reakcję, czekajcie, szukam newsa. Gramy ze Stuttgartem w kolejnej fazie Ligi Mistrzów. Jak mówicie, z Bambra czy Szczubak? Jakim jednak cudem my gramy tutaj ze Stuttgartem, bo zaczęliśmy w lutym. Aż się upewniam, nie? No ostatnia kolejka Ligi Mistrzów była dwudziestego dziewiątego stycznia. Tam Stuttgart przegrał z P S G, tym samym skończyli na dwudziestym szóstym miejscu. Znaczy nieważne, no wolę Stuttgart zdecydowanie bardziej od P S G, ale o co chodzi w tej karierze? A gdzie tu jest Real Madryt? Dobra, nieważne, pogubiłem się, ale w grze Liverpool skończył na miejscu drugim, Real Madryt był na dziesiątym. Stuttgart jakimś cudem skończył na dwudziestym czwartym. W playoffach Milan przechodzi dalej, sześć do jednego z Brest. Real Madryt przegrał z Manchesterem City. Stuttgart wyeliminował Celtic, ale nam się uniwersum stworzyło. Nieważne, wracamy do Premier League, czas na mecz City. To jest ustawienie, w które wierzę. Mam nadzieję, że Darwin nie rozczaruje od pierwszej minuty. Szybka symulacja kończy się zwycięstwem Manchesteru City. Na szczęście nie ma co się martwić, bo ciągle mamy przewagę nad Arsenalem, jednak oni mają zaległe spotkanie. Kurde, remis, ale to chyba oznacza, że właśnie to jest spalony czy zmarnowany karny, bo ja, ja ciągle nie wiem. City niestety zdobywa kolejne punkty, to samo się tyczy Arsenalu, ale trochę mnie wkurza w tych szybkich symulacjach, że tylko jedna zmiana zawsze jest dokonywana. Okej, my jesteśmy ciągle w F A Cup, mecz z Wilkami. Tym razem jednak damy odpocząć moim piłkarzom, nie? No i super, cztery jeden. Oho, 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 mamy tę piękną animację. Jestem gotowy. Pięknie wygląda ten zespół, Nunes strzelił dwa gole, jest to spotkanie na wyjeździe. Mam nadzieję, że zgarniamy tu... No ludzie, o to chodzi. Liczyłem na więcej. Joselu w Chelsea? Co jest? Delikatna rotacja daje odpocząć Salahowi, bo wierzę, że sobie poradzimy na własnym stadionie. Oj, dobra, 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 bo zrobiło się gorąco, ale w sumie wygrywamy cztery do trzech. No może trochę przesadziłem z tymi zmianami. O, Arsenal odpadł. Ej, czekajcie, czekajcie, Trent przesyła wiadomość. No co, odchodzi z klubu? Chcę porozmawiać o odnowieniu kontraktu, no wreszcie się zdecydował. Przed nami finał E F L Cup, więc postanowiłem się tutaj pokazać mediom. Według doniesień Salah zagra jak prawy pomocnik. Jak oni do tego doszli? Oczywiście chwalimy Salaha. Dziękuję Państwu za uwagę. No i czas tak po prostu zdobyć pierwsze trofeum. Od pierwszej minuty na napadzie zagra jednak Cody Gakpo.
Jeśli chodzi o resztę drużyny, no nie mogę, nie mogę tutaj, wiecie, szukać półśrodków. Symulujemy. No na razie mamy przewagę w tym meczu, jeśli chodzi o posiadanie piłki. Newcastle właśnie oddało drugi strzał, ale ciągle zero zero. Salah, proszę, nie zmarnuj tego sam na sam. Salah i to wyglądał, jakby z prawej nogi trafił. Nic w taktyce nie zmieniam, bo tutaj trzeba zdobyć drugą bramkę. Nie możemy pozwolić na cofnięcie się, nie no, Salah dub- z dubletem w finale. Oj, trzy do zera Salah z hat-trickiem właśnie, gdy robiłem zmiany po rzucie rożnym. Egipcjanin, no tak naprawdę przypieczętował chyba zdobycie tego pucharu. Ja zrobiłem jeszcze kilka zmian, młodego Mortona tutaj wprowadziłem, Bradley na prawą obronę, Darwin Chiesa na napadzie. Taki wynik to ja w ciemno oczywiście biorę. Ty, Nunes trafił cztery do zera, co jest? Drodzy widzowie, to są ostatnie sekundy tego meczu, czekamy na gwizdek sędziego. Izak jeszcze próbuje zdobyć honorową bramkę, no i niestety udało mu się. Leci tutaj każdy na murawy, no finał, szczerze mówiąc wymarzony, zadowolony Chiesa, szczęśliwy Dominik Szoboszlai, Dubravka oczywiście rozczarowany, no bo... No nikt nie chce wpuścić czterech bramek w finale. Jak fajnie, że to samo zobaczę za dwa tygodnie. Oby się to źle nie zestarzało. Serio się puchar jakoś dziwnie zrenderował. Pierwszy raz człowiek wchodzi do trybu kariery i nawet w pełni się tym delektować nie można. Ale dobra, no jest, jest, jest. Van Dijk jako kapitan podnosi E F L Cup do góry. Czy ja gdzieś tutaj jestem, czy mnie olali? Chociaż konfetti działa, fajerwerki działają, kibice działają. Szkoda, że puchar Voldemorta dostaliśmy. No ale nie można mieć wszystkiego. Ale zarobiliśmy. Ulala, ale starcie w Lidze Mistrzów. Liverpool kontra Milan. Czas na F A Cup z Leeds. No drużyna mogła odpocząć, więc nic tutaj nie zmieniam. Niech zwycięzcy doprowadzą nas ponownie do... Co wy od... A my już jesteśmy w kwietniu, czas na spotkanie z Evertonem. Tak wygląda liga, no mamy zaległe spotkanie, ale jeszcze jakiegoś dużego komfortu nie czuję. Dobra, Jota od pierwszej minuty, walimy symulację i na szczęście dwa do zera, Gakpo i Salah. Takie mamy też statystyki, Salah dwadzieścia pięć bramek w trzydziestu meczach, jeśli chodzi o asysty piętnaście. Ciekawe, czy dobije do dwudziestu. Daję szansę Nunezowi od pierwszej minuty, bo ma zielony diamencik. No i niestety dwa do dwóch z Fulham. Kurde, ale Darwin trafił. I Salah. Dobra, Premier League zostawiamy na boku, czas na Ligę Mistrzów. Kurczę, wolałbym rewanż na Anfield, co nie? Ale mam nadzieję, że fajną zaliczkę zgarniemy. Ćwierćfinał, to brzmi dumnie. I mamy trzy do dwóch, cholera. No szybkiej symulacji nie walnę w rewanżu, ale Salah z hat-trickiem. Co za liczby. Mam wrażenie, że trochę Trentowi morale zjechały, bo miałem jednak negocjować z nim nowy kontrakt. Zleć przedłużenie, no obyś się zgodził. trzy lata, dwieście dziesięć tygodniowo? Mało, niech będzie. I znów Salah. Ale co jak co, ultra realistyczne są te symulacje, bo nawet tutaj widzimy, jak wiele Salah znaczy dla Liverpoolu, w szczególności w tym sezonie. Wyjazd na San Siro, no Milan, nie oszukujmy się, nie jest zbyt dobry w tym sezonie, w rzeczywistości myślę, że wielu rozczarowali, rozczarował Theo Hernandez.
Mecz szesnastego kwietnia, dzień po moich urodzinach. Mam nadzieję, że moi piłkarze mnie nie rozczarują. No jednak Darwin ostatnio bez goli, nic lepszego nie ułożę. Jović w Milanie? On serio tam gra. Ty, przepraszam, nie, ale tak szczerze to ja trochę zapomniałem już o istnieniu tego piłkarza. Nie, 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 cholera jasna, Jović. Ze wszystkich ludzi to on trafia do siatki. Ile on ma minut w tym sezonie? sto jeden. Salah, jak chce złotą piłkę, to musi być ten mecz. No jak ty tutaj nie trafiłeś? Dobra, ostatnie dwadzieścia minut, ja to muszę tak obejrzeć. McAllister, świetna kontrola piłki, Szoboszlai, podanie do Argentyńczyka, ale oni się gubią, oni za bardzo pomysłu nie mają. Salah, pokaż ten swój... Kurde, Trencik, co ty robisz, nie? Wracaj się do tej obrony, bo oni mają mnóstwo miejsca. Ja, prócz tego Gakpo, to żadnych zmian nie robiłem. Jest Okafor w Milanie. Konate, proszę, przepchnij go jakoś. Brawo, Alisson. Ty, jaka fajna animacja, że tam bramka była. No Milan prowadzi, muszę zrobić zmiany. Kompletnie zmieniamy swoją filozofię. cztery dwa cztery, nastawienie na pełną ofensywę. Mamy piętnaście minut, no nawet mniej, ale może sędzia coś doliczy, nie? Salah od razu do Trenta, który jest teraz ofensywnym wahadłowym. Tutaj Okafor, no ładnie, jednak pięć goli w dziewięciu meczach, ale jeśli my odpadniemy z Ligi Mistrzów, no to nie, no to nie ma sensu. Najgorsze jest to, że ten czas tutaj tak szybko leci. Mogłem ustawić dłuższe połowy, nawet kurde na dwadzieścia minut. Czemu oni się tak bawią? Nie, Pulisic. Koniec marzeń. Gdybym miał włączoną możliwość zwolnienia, pewnie już kopnęliby mnie w dupę. Tak po prostu przepraszam kibiców. I teraz przede mną wielkie wyzwanie. No ciekawe, jak się to rzeczywiście odbije na moich piłkarzach. Myślę, że jakaś rota... No dobra, akurat tak źle to nie wygląda. Myślałem, że wszyscy będą smutni, ale Van Dijk to się zregenerować musi. No wiem, że jest kapitanem, ale no niestety, taka jest rzeczywistość. No i niech ten Jota gra. Okej, pewne trzy do zera. Salah znów trafia. Oho, Fabrizio Romano informuje. Według wiarygodnych źródeł stołek menedżerski zespołu Liverpool jest już <laughs> bardzo gorący. Czy Belka zachowa posadę, czy ten los jest już przesądzony? Sprawdzałem granice mojej cierpliwości i chyba zacznę interesować się koszykówką? Lol? Żałosne. Dobra, rozprawmy się z tym szybko. Tottenham na własnym stadionie trzy do dwóch. No i znów Salah z dubletem. Dla przypomnienia, Salah w sezonie siedemnaście osiemnaście strzelił trzydzieści dwa gole. Tym samym pobił rekord Premier League. Później niestety pobił go Haaland. No ale cztery mecze do końca, to chyba się uda. Let's go, dwa do jednego i proszę państwa, Chiesa z golem w Premier League. Ciekawe, czy to się sprawdzi. W sensie, czy trafi gola w Premier League. Słuchajcie, to jest tak naprawdę mecz o mistrzostwo. Mecz o mistrzostwo na Anfield z Arsenalem. Wystarcza nam remis, kibice są pewni, czysta adrenalina w duszy, ale taki scenariusz rzeczywistości, ja jestem na tak. No musi być konferencja prasowa. Saliba wyrósł na kompletnego lidera. Dobra, nie obchodzi mnie, na kogo wyrósł Saliba, ja tutaj pochwalę formę Nuneza, znaczy formy to on ostatnio nie ma. Ale bardziej myślałem, że porozmawiamy o tym, że no znów ten Salah jako prawy pomocnik. Kurde, to jest mecz o mistrzostwo, a wy mnie o takie pierdoły pytać. No powinniście zapytać, czy jestem pewien, że my tutaj zostajemy mistrzami. Beznadziejna konferencja. Jaką drużyną by tu zdobyć Premier League? Wydaje mi się, że Jota zasługuje na start od pierwszej minuty, Salah, żeby walczył o te gole. No cieszę się, że nie pojawiła się tutaj żadna poważna kontuzja, nie? Bo ona inaczej. Myślę, że gdyby w tej karierze Salah się nabawił kontuzji, nie byłoby mistrzostwa, nie? Patrząc na te wszystkie symulacje, pewnie wykonalne. Zróbmy to! Normalna symulacja, nie szybka, bo jednak chcę śledzić ten wynik na żywo i widzę, że moi piłkarze są wściekli, są głodni, od razu atakują. Ale też hitem byłoby, gdyby jednak Arsenal tutaj wygrał i jakimś cudem przegrałbym wszystkie następne spotkania, nie? Też ciekawy scenariusz, ale jednak liczę, że Jota teraz poda Salah! trzydziesty pierwszy gol w sezonie! Gol, który może dać mistrzostwo, się podjarałem, jakby to się działo na żywo. Ale ja to traktuję jako wróżbę, nie? Oj, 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 jest odpowiedź Mikel Merino, czarny koń Arsenalu. Ale przypomnę, że wystarczy nam remis, ale remis na Anfield, by zdobyć mistrzostwo. No, no z jednej strony dobra, koniec końców to jest zdobycie mistrzostwa, mistrzostwa, nie? Ale to by nie smakowało tak samo dobrze jak zwycięstwo Luis Diaz dwa do jednego. Jesteśmy słoneczny Anfield, pięć minut do końca spotkania. No Merino próbuje tutaj jeszcze coś wyrzeźbić, ale to słońce świeci. Jedna z ostatnich akcji, no Merino poleciał i teraz Trent do Salaha, czy my to utrzymamy? Jeszcze atakujemy, ostatnie sekundy, panie i panowie, czas na epicką muzykę, bo Liverpool w tym momencie wygrywa kolejne mistrzostwo Premier League, chyba że Darwin jeszcze strzeli Gakpo. Ostatni gwizdek, stadion powinien teraz eksplodować, czemu oni się tam nie cieszą, chyba że płaczą z radości. Jest, jest! The Reds po raz dwudziesty zdobywają Premier League. No i czy to jest ostatnie mistrzostwo Salaha w barwach Liverpoolu, Van Dijk'a? No Trenta na pewno nie, bo ja tutaj go podpisałem. No wielka szkoda, że też zryte jest tutaj to ten puchar, nie? Ale jakbym miał właśnie typować triumfy w tym sezonie, no nie no, co to jest za gówno, no przepraszam najmocniej, ale czuję się opluty po prostu. Siódme poty wylałem, żeby zdobyć e, to trofeum właśnie w meczu z Arsenalem na Anfield. No ale tak, ja, ja wam powiem, że jeśli chodzi o mecz z Newcastle, no to nastawiam się na zwycięstwo, nie? No bo tak po prostu myślę, że to też pierwszy puchar Arne Slota, byłoby to tak po prostu coś cudownego. Jeśli chodzi o Champions League, tam jestem bardziej pokorny, też ze względu na to, że w pierwszym meczu jest mecz, no pierwszym po prostu P S G jest kolejnym rywalem Liverpoolu, ale też pociesza mnie, że jakby miało coś później tak, to że rewanż jest na Anfield. Jeśli chodzi o ligę, to też po ostatnich wynikach jestem w miarę spokojny, więc naprawdę nie będę zaskoczony, jeśli wszystko, co wydarzyło się w tym filmie, wydarzy się też w rzeczywistości. Jak coś takiego może być zepsute, nie? Żałosne. I myślę, że już na spokojnie możemy sobie dojechać do końca tego sezonu, damy zagrać młodym. Mrożek, to twoja szansa. Ej! Jeszcze Chiesa trafił, ale nie Salah. To ja młodym podziękuję. Zobaczmy, jak potoczy się ostatni mecz w Premier League. Czy Salah trafi? Trafił Darwin, trafił Salah, co oznacza, że wyrównuje swój rekord. Ale ciekawe, kto zostanie graczem sezonu, prawda? Panie i panowie, to Rivaldo jakimś cudem w Premier League przyznaje tę nagrodę. Jest Mohamed Salah, no trzydzieści dwa gole, zaraz zobaczymy ile asyst.
Ale co mogę powiedzieć, no, no kto jak nie on, myślę, że gdyby sezon zakończył się w tym momencie, to i tak ta nagroda by trafiła do niego. Ale stylóweczka. Haaland był blisko, sezon zakończył na dwudziestu dziewięciu golach, też niezły wynik Watkinsa i Isaka, jeśli chodzi o asysty, no siedemnaście, o trzy za mało. Tak czy siak mamy się z czego cieszyć, bo na paradzie mistrzowskiej pojawiają się dwa trofea, na szczęście już w pełni zrenderowane. Wielka szkoda, że nie mieliśmy tej odrobiny radości po zagraniu tych meczów, prawda? Ale jest szczęśliwy trend, są koszulki z napisem Champions. Cieszę się, że mogłem przynieść radość tutaj kibicom w Liverpoolu. Kanie? Co jest? Benfica wygrała Champions League w finale z A C Milanem. W to raczej nie wierzę. A w razie czego Liverpool osiemdziesiąt dziewięć punktów, Arsenal osiemdziesiąt, Manchester United skończył na miejscu ósmym, co na pewno kibiców by zadowoliło. Jeśli chodzi o spadki, no to Ipswich, Leicester i Southampton. Roma wygrała Ligę Europy, Leverkusen przeszło przez Aston Villa, jednak w kolejnej fazie polegli właśnie z Benficą. Jedną go-, jednym golem, kurde, awansowali Milanowi te, ale wow, takie derby Mediolanu w półfinale, też pięknie, tylko czemu to jest Liga Europy? No nic, no to już koniec sezonu, prawda? Żadne inne rozgrywki nie mają miejsca. Cieszę się, że byliście w trakcie tej przygody ze mną. Myślę, że te rzeczy związane z Liverpoolem się wydarzą. Liczę na coś więcej w Lidze Mistrzów, no i coś mam przeczucie, że takiego obrazka nie zobaczymy. Ale kto wie. Postanowiłem jeszcze pokazać wam statystyki Salaha. Ostatecznie zanotował, że tak powiem, czterdzieści dziewięć wkładów w grę w Premier League, co oznacza, że pobił rekord Alana Shearera. Dla przypomnienia, on wynosił czterdzieści siedem. Suma bramek i asyst we wszystkich rozgrywkach wyniosła sześćdziesiąt osiem. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Dajcie znać w komentarzach, jak wy uważacie, że zakończy się Premier League, czy Liverpool się jednak potknie, kogo wy widzicie jako faworytów do wygrania Ligi Mistrzów. No już niedługo te rozgrywki wracają, też się nie mogę doczekać. Trzymajcie się, cześć!